Definicja nowej firmy w programie Gastro SZEF. Uruchamiamy program Gastro SZEF. Wchodzimy na zakładkę Administracja, Firmy. Dodajemy nową firmę. Firma. Uzupełniamy dane. Zaznaczamy, że jest to dostawca, jak i odbiorca, gdyż tak jak w przypadku na przykład Coca-Coli możemy kupować towar od danego dostawcy, ale możemy również, może ktoś z Coca-Coli przyjść i chcieć otrzymać fakturę na firmę Coca-Cola. Potwierdzamy. <clears throat> Mamy założoną firmę w programie Gastro SZEF.